Jan Brzechwa, Pytalski. Na ulicy Trybunalskiej mieszka sobie Staś Pytalski, co gdy tylko się obudzi, pytaniami dręczy ludzi. W którym miejscu zaczyna się kula? Co na deser gotują dla króla? Ile kroków jest stąd do Powiśla? O czym myślałby stół, gdyby myślał? Czy lenistwo na łokcie się mierzy? Skąd wiadomo, że Jurek to Jerzy? Kto powiedział, że kury są głupie? Ile much może zmieścić się w zupie? Na co łysym potrzebna łysina? Kto indykom guziki zapina? Skąd się biorą bruneci na świecie? Ile ważą dwa kleksy w kajecie? Czy się wierzy niemowie na słowo? Czy jaskółka potrafi być krową? Dziadek już od roku siedzi i obmyśla odpowiedzi. Babka jakiś czas myślała, ale wkrótce osiwiała. Matka wpadła w stan nerwowy i musiała zażyć bromu. Ojciec zaś poszedł po rozum do głowy i kiedy powróci, nie wiadomo.